Miasto Dębica chce upamiętniać przedwojenną społeczność żydowską. Pomnik ma stanąć na terenie Ogródka Jordanowskiego lub w lesie na Wolicy.
Co roku miasto Dębica organizuje obchody Dnia Pamięci o Żydowskiej Społeczności i uroczystości upamiętniające rocznicę likwidacji getta w Parku Jordanowskim w Dębicy. Na te uroczystości rokrocznie przyjeżdżają przedstawiciele społeczności żydowskiej i to oni wraz z grupą dębiczan zwrócili się do władz miasta, aby upamiętnić pomnikiem dębickich Żydów.
Miasto zwróciło się z kolei z pismem do Instytutu Pamięci Narodowej, w którym prosimy profesjonalistów, historyków, aby po pierwsze określili nam granice getta, gdzie getto się znajdowało, jaki był zakres terytorialny getta. Jak również prosiliśmy, aby w świetle dostępnych źródeł historycznych fachowcy powiedzieli nam na bazie właśnie relacji i, i źródeł, co się wydarzyło, co się działo na terenie Księżych Łąk, czyli na terenie obecnego Parku Jordanowskiego, bowiem no, w świetle informacji, które dostępne są chociażby w literaturze, wynika, że w tym miejscu mordowano także Polaków, którzy byli przywożeni koleją i pojedynczo lub grupami byli rozstrzeliwani właśnie w tym miejscu, co z jednej strony świadczyłoby o tym, że to już było poza obszarem getta, a z drugiej zaś strony no, są to Polacy, którym także w jakiś sposób należy, być może należy ich w tym miejscu upamiętnić.
Miasto będzie organizować spotkania ze środowiskami kombatanckimi, organizacjami pozarządowymi, w jakiej formule widzieliby to upamiętnienie, aby było one należnym wyrazem hołdu dla społeczności żydowskiej.